Jezus Chrystus jest największym jasnowidzem. Dzień dobry, z tej strony mówi Olaf, czy jasnowidz Olaf, czy jasnowidz z Gdańska. Witam Was bardzo serdecznie, długo mnie nie było. Pracuję na wykopaliskach fizycznie, więc jestem troszkę zmęczony. Ale dzisiaj jest taka audycja, którą musiałem zrobić, więc robię już szybko i muszę iść spać, bo zaraz 23, a rano 6 trzeba wstać i łopatą machać. Słuchajcie, spójrzcie na film tutaj, na film z 3 października pod tytułem Biskupi w Polsce oraz Krzysztof Jackowski, co ich łączy. Tam na początku jest takie poczucie, posłuchajmy.
30 września 2022 rok. Poczucie. Być może nastanie wkrótce czas, że będę musiał upomnieć niektórych biskupów. Tak upomnieć, że jak nie usłuchają, to dwóch, a nawet trzech może odejść z tego świata.
No i tyle, to jest właśnie, mówię, to jest jakby, to znajdziecie na kanale, tak? Tam jest właśnie, mówię, biskupi w Polsce oraz Krzysztof Jackowski, co ich łączy. 3 października, a wizja jest 30 września. I co? 2 miesiące, wtedy po półtora miesiąca nastąpiło to zdarzenie, czyli atak nożownika na kierowcę biskupa 14 listopada, tak, 2022 roku. Nie wiem, no może przypadek, może nie przypadek, każdy niech rozsądzi samemu. I teraz w niedzielę, 2 dni temu, ja oglądałem sobie apel jasnogórski. Mam takie coś, że czasem sobie oglądam apele jasnogórskie. Jedni oglądają sobie mecze, inni oglądają sobie inne rzeczy, a ja sobie oglądam <laughs> apele jasnogórskie. Słuchajcie, ja osobiście żadnego, ani jednego meczu nie widziałem związanego z igrzyskami w Katarze, ale i tego meczu tam Polska, coś tam, chyba Francja też nie oglądałem, ale apel jasnogórski w niedzielę oglądałem. I na słowa biskupa, który prowadził tamten apel, zareagowałem właśnie w taki sposób, jaki tutaj opisałem. Tutaj mamy, o, po wysłuchaniu apelu jasnogórskiego dziś, czyli w niedzielę, tak, o 21:25, bo każdy apel jest o 21:00. Po wysłuchaniu apelu jasnogórskiego dziś, przed chwilą, niechciane, delikatne poczucie połączone z fizycznym poczuciem mdłości na słowa kończące apel. I to poczucie mówiło, że jeżeli jeszcze raz coś podobnego się zdarzy, to ktoś Zginie. Przepraszam, że w taki lekki sposób mówię, słuchajcie, tylko jestem naprawdę zmęczony, bo cały czas pracuję fizycznie i mnie zmęczenie dopada. Już mówię, jest 23 i ledwo stoję na nogach. Ale widząc apel w niedzielę, to dzisiaj wiedziałem, że muszę jeszcze raz obejrzeć jakby kolejny apel. I co ciekawe, znajduję taką korelację, jakby to, co miało miejsce w niedzielę, to dzisiaj było takie potwierdzenie jakby. Ja Wam tego nie wytłumaczę, możecie mi tylko jakoś tak zaufać, że no coś takiego się dzieje, jakby, że wywołało takie poczucie i na tyle duże, że ja musiałem napisać SMS-a i jakby tak przestrzec jakby, tak? Czyli tak samo jak wcześniej było to poczucie z tym przestrzeganiem i nastąpiło takie wydarzenie właśnie półtora miesiąca później, że ten atak na kierowcę biskupa, tak? To tak samo tutaj jest, że znowu coś poczułem, więc znowu piszę, ale czy my będziemy czekać półtora miesiąca, czy 2 miesiące, czy jak to będzie, nie wiem, ale wiemy, że jak przyjdzie trzeci raz jakieś poczucie i będzie silniejsze, to będę musiał napisać chyba jakiś list właśnie za poradą mojego przyjaciela, będę musiał napisać jakiś taki list, nie wiem, czy do biskupa, czy do biskupów, czy do episkopatów, sobie nie wiem, gdzie to się pisze, to będzie trzeba znaleźć i jakoś tak napisać, chociaż nie wiem, nie chcę na wariata wyjść jakby nie, ale skoro te przeczucia się czasem sprawdzają, to skoro listy pisałem do jasnowidzów, tam wydzwaniałem, tak, żeby ostrzegać i to się wypełniało, to i do biskupów będę musiał też przestrzegać, jakby nie. Bo jak widzimy, dzieją się takie rzeczy, tak, przychodzi przeczucie, jakiś atak nożownika, tak, i teraz jest kolejne przeczucie, to nie daj Boże, żeby coś się komuś stało. No i tyle, nie chcę Was zagadywać, może pokażę Wam jeszcze, co robię aktualnie, to tu przygotowałem właśnie o filmik. Tutaj Olafek, czy Olaf, czy Jasnowidz z Gdańska. Fizycznie pracuje, zasuwa, rusza się. O, tutaj łopata <laughs> i tyle. Łopatologia stosowana, słuchajcie. <laughs> No i tyle. Każdy, kto mnie zna, to wie, że od 20 lat pracuję na wykopaliskach. Często, najczęściej jest to praca po prostu fizyczna, bo nawet to chodzenie z tym wykrywaczem metalu to też jest w zasadzie praca fizyczna, przepraszam. Naprawdę ziewam, bo po prostu no, cały dzień pracować fizycznie to po prostu idzie się zmęczyć. I tyle, nie? Słuchajcie, może Wam powiem parę rzeczy, dopóki ten filmik się skończy, to trwa 2 minutki, to otaczają mnie wszędzie sceptycy.
Pracują ze mną sami sceptycy, albo ateiści, albo sceptycy. To w ogóle też jest taka częsta przypadłość środowiska archeologicznego, że jednak większość gdzieś po prostu raczej należy albo do ateizujących, albo do sceptycznych, nie? Ale jest to dla mnie bardzo pouczające, bo pracując właśnie ze sceptykami, jakoś bardziej zrozumiałem te moje poczucia jakby, nie? Że muszę je tłumaczyć w taki sposób zrozumiały, choć mam nadzieję, że dzisiejsza audycja będzie wyjątkiem, bo naprawdę jestem bardzo zmęczony, a wiedziałem, że muszę tę audycję zrobić. Kurczę, ja w sumie nawet nie pamiętam, czy ja wam mówiłem, że miałem taki sen jakby, że miałem takie wątpliwości, takie troszkę takie jakby ciężko mi było z tym kanałem, z tymi filmami, z tym wszystkim, z tą całą moją misją. I zadałem sobie pytanie przed snem właśnie i przyśniło mi się właśnie, że robię te filmiki i za mną stoi Pan Jezus. I to była taka odpowiedź na to, żeby kontynuować jakby misję tego kanału, więc właśnie dzięki Panu Jezusowi jest ten dzisiejszy film jakby, nie? To nie wiem, czy się powtarzam, czy nie, po prostu już jestem naprawdę bardzo zmęczony. Wybaczcie mi, słuchajcie. I ten, jeśli mówiłem już o tym Panu Jezusie i o tym śnie, to przepraszam. No, ale właśnie, jak mówiłem, Pan Jezus jest największym jasnowidzem. Przepraszam. I właśnie dzięki niemu jest ta dzisiejsza audycja. No i tyle. I tyle. I na tym skończę, nie będę Was zagadywał. Muszę to szybko zmontować, puścić i spać, bo rano 6 muszę wstawać i iść kopać łopatą po prostu, nie? Tyle. <laughs> Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się. Dobranoc.